Witajcie na muzyce. Już trzecia muzyka w tym tygodniu. Nadrabiamy wszystkie rzeczy, żebyśmy, żebyście wiedzieli. Dzisiaj zajmiemy się piosenką A ja rosnę. Taką piosenką, która powinna być przy temacie o, o warzywach. Posłuchajcie proszę najpierw tej piosenki i zaraz o niej porozmawiamy.
To bym sobie od was poszła, pomalutku, po cichutku, do krainy krasnoludków. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę.
No właśnie. Każdy z nas rośnie, wy rośniecie i ja rosnę, ja już nie rosnę. Popatrzcie proszę, o, jaki mamy obrazek. Mamy dziewczynkę, która tutaj rośnie. Bardzo proszę przygotować zeszyt do nut, ponieważ będziemy za chwileczkę się uczyli o czymś nowym. Chciałabym, abyście teraz posłuchali razem ze mną o pauzach w muzyce.
Było w tych filmach chyba nic o pauzach, bo pora na ich poznanie przyszła właśnie teraz. Jednak zanim zaczniemy, klikacie subskrybuj i potem dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco i nie przegapić żadnej nowości na tym kanale. Zaczynamy!
Na początek zacznijmy od wyjaśnienia, czym jest pauza w muzyce. Pauza to nic innego jak przerwa. W muzyce jest to po prostu cisza. Moment, w którym muzyk nie gra. Może to być bardzo mały, prawie niezauważalny odcinek czasu, ale może być to też przerwa w graniu na przykład na pół utworu. To się czasami zdarza na przykład w muzyce orkiestrowej, kiedy jeden instrument pauzuje aż tak długo. Pauzy notuje się w określony sposób. Każdej nucie odpowiada pauza dokładnie o tym samym czasie trwania. Popatrzcie na to, co notuję na ekranie. Pauza całonutowa, odpowiadająca całej nucie, to mały prostokącik umieszczony pod czwartą linią. Pauza półnutowa to podobny prostokąt, tyle że w tym przypadku umieszczony jest on na linii trzeciej, czyli środkowej. Jest to dość mylące, więc dobrze zapamiętajcie, która pauza gdzie leży. Zwykle w partyturach takie takty niezapisane pozostawia się puste i nie notuje się w nich po prostu nic. Teraz pauza, która nigdy nie wychodzi mi idealnie. Pauza ćwierćnutowa przypomina szlaczek, ale większość muzyków zapamiętuje jej pisownię, tłumacząc sobie, że jest to odwrócona o dziewięćdziesiąt stopni literka małe r, ale o tym za chwilę. W kolejności regularnego podziału nut następna jest pauza ósemkowa, bo odpowiada czasowi trwania ósemki. Jest to znak przypominający nieco literkę Y albo siódemkę. Bardziej pozioma część pauzy ósemkowej symbolizuje jeden ogonek ósemki. Jeśli jeszcze tego nie widzicie, to patrzcie dalej. Pauza szesnastkowa odpowiadająca czasowi trwania jednej szesnastki to twór podobny do tej poprzedniej, ale tu mamy jakby jedną poziomą część więcej. Tak jak szesnastka ma dwie chorągiewki, tak odpowiadająca jej pauza ma dwa poziome, nazwijmy to szczebelki. Podobnie jest w przypadku pauzy trzydziestodwójkowej, którą właśnie zapisuję. Trzy chorągiewki nutki odpowiadają trzem szczebelkom pauzy. Na tym kończę, bo jak wiecie, można tak rozdrabniać te nutki w nieskończoność. Zasada jednak jest tak samo prosta w przypadku nut, jak i pauz. Popatrzcie, jak te pauzy wyglądają w druku. Jak chcesz się przyjrzeć im dokładniej, zapauzuj na chwilę to nagranie. Jest jeszcze taka możliwość. Tak zapisuje się pauzy zbiorczo. Jeśli muzyk ma kolejno cztery, dziesięć, dwadzieścia czy dwadzieścia pięć taktów przerwy, to w nutach prawdopodobnie zobaczy coś podobnego do tego, co wy teraz oglądacie na
No właśnie, mamy tutaj pauzy, tak? Czyli w takcie trzy czwarte można użyć jeszcze pauz. No i yy, my, to już Was nie dotyczy, więc my teraz, moi kochani, wracamy do naszego zeszytu i piszemy rodzaje pauz.
w muzyce. Rodzaje pauz w muzyce. Jakie mamy pauzy? Zaraz będziemy zapisywać. Przypominam, każda pauza leży na odpowiedniej linii. I mamy tak. Ja sobie narysuję pierwsza pauza, czyli jest to całonutowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pan mówił, że jest przyczepiona pod czwartą linią. Sprawdźmy jeszcze raz, czy tak było. Myślę, że tak było. To jest pauza całonutowa. Dalej mamy pauzę półnutową, czyli półnuta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pauza półnutowa leży na trzeciej linii. I to jest pauza pół, półnutowa. Potem mamy pauzę ćwierćnutową, czyli odwrócone R. Proszę nie mylić z litrami. Ćwierć, ćwierć, ćwierćnutowa. I ostatnią pauzę to mamy pauzę ósemkową.
Proszę sprawdzić, czy wszystkie pauzy macie. No i teraz, moi kochani, kiedy już mamy i wiemy, że pauza całonutowa jest przyczepiona do czwartej linii, pauza półnutowa leży na trzeciej linii, pauza ćwierćnutowa to tak jak Pan mówił, takie odwrócone R i pauza ósemkowa. Tutaj jeszcze powinna być taka o, kropeczka. No i teraz kto już ma, wracamy do ćwiczeń. Chciałabym, abyście wrócili na stronę, na stronę, moi kochani, stronę sześćdziesiątą do zadania czwartego i wspólnie ze mną najpierw weźcie proszę wylepianki. Ja będę rysowała, a wy będziecie sprawdzali. Proszę najpierw sprawdzić, kto wie, i przykleić odpowiednie podpisy do znaków graficznych, muzycznych. Przy okazji jeszcze to utrwalimy i powtórzymy. Proszę się zastanowić dobrze. Myślę, że już sobie jakoś w miarę poradziliście, więc pozwólcie, że ja teraz, kto jest odważny i sam robi, to brawo, ja spróbuję Wam to napiszę, jak powinno być to rozpisane. Pierwsze to jest to i jest to pauza ćwierćnutowa.
Drugie, cała nuta. Potem, potem mamy pięciolinię, bo nutki muszą mieć swój dom. Potem mamy ćwierćnutę. Następnie mamy klucz wiolinowy. Potem mamy ósemkę. Potem mamy pauzę. Jaka? Pauza ósemkowa. I ostatnie mamy półnutę. Proszę sobie sprawdzić, czy macie wszystko. Tak, to są nasze, nasze rozwiązanie do zadania tutaj czwartego. I kto już ma, <coughs> wraca, moi kochani, na stronę sześćdziesiątą siódmą. I tu na sześćdziesiątej siódmej stronie mamy dwa, czyli mamy dwa głosy. Głos kobiecy i głos męski. Głos kobiecy to jest sopran, a głos męski to jest bas. Czyli proszę podpisać, że walc Mire, Mireille jest to sopran. Proszę go posłuchać. Czyli walc Mireille to jest sopran. Posłuchajcie.
Pomalutko ptaszek, jaskółeczko jedyna, śpiewasz tu w czasie snu, jesteś mą życia snu, radość chcę słyszeć cię. Nocą wiosnę ptaszek, jaskółeczko jedyna, śpiewasz tu w czasie snu, zanuś
Właśnie, to jest bardzo wysoki, czyli sopran. A teraz posłuchajcie basu.
Ten zegar stary niby świat, bogaty człowiek znów. Zepsuty wszakże od stu lat, nakręcać próżny trud. Lecz jeśli niespodzianie ktoś obcy tutaj stanie, pan zegar, gdy za ekor wierząc przedętych nóg.
No i teraz to jest, czyli walc Mireille to jest sopran, a aria z Kołuby to jest z kolei bas, bardzo niski głos męski. No i na tym skończylibyśmy śpiewanki na dwa głosy. A, jeszcze nie, jeszcze nie skończyliśmy. Proszę zobaczyć do utworu A ja rosnę i rosnę i wyszukać tutaj wszystkie pauzy. Popatrzcie proszę razem ze mną. O, tutaj mamy pauzę, pauzę ósemkową. Tutaj z kolei mm, też ósemkową. Tutaj mamy pauzę jaką? Pauzę półnutową.
Tutaj mamy pauzę ćwierćnutową. I teraz chciałabym, abyście jeszcze przeskoczyli na stronę czterdziestą czwartą. Do muzyki zegarów. Tak. I popatrzyli. Tutaj mamy pauzy, tak? Pauzy ćwierćnutowe na czterdziestej czwartej stronie. A zobaczmy, co się kryje na stronie pięćdziesiątej piątej. Mamy tutaj właśnie pauzę ósemkową, yy, czytaj z sylabą rytmiczną S. Pauza ósemkowa. No i teraz spróbujmy zrobić zadanie drugie. W pierwszej klasie poznaliście pauzę ćwierćnutową. Trwa ona tyle samo, co ćwierćnuta. Pauza ósemkowa trwa tyle samo, co ósemka. Czyli przyjrzyjcie się matematycznemu działaniu z wykorzystaniem nut. W ten sposób zapiszcie działania z wykorzystaniem pauz. Czyli ósemka plus ósemka równa się co? Ćwierć nuta. Jak możemy to tutaj zapisać? No, już ktoś wie. Dobrze, no to ja napiszę. Czyli mamy pauzę ósemkową, tak? Czyli musimy zapisać to tak. Dodać równa się to odwrócone R. Czyli, czyli pauza ósemkowa, pauza ósemkowa równa się pauza jaka? Ćwierć nutowa. To jest zapis, który należy zrobić w zadaniu, zadaniu, tak? W zadaniu drugim na stronie pięćdziesiątej piątej. No i dzisiaj nie ma grania, ale myślę, że jutro w piątek będzie. Bardzo Wam dziękuję.